Dzień dobry moi drodzy i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Mamy sobotę, godzina równo 10. Swoją drogą właśnie dodaję nowy film, więc mam nadzieję, że oglądaliście wszystkie poprzednie, bo ostatnio udaje mi się dodawać codziennie, także mam nadzieję, że jesteście na bieżąco. Byłoby mi bardzo miło. Ja byłam już na siłowni, teraz zabieram się za śniadanie i znowu ćwiczyłam sobie z tą dziewczyną, z którą spotkałam się właśnie pierwszy raz, w sensie którą poznałam tydzień temu, bo w tygodniu jednak nie dawała rady przychodzić na tą szóstą, za co ja jej w ogóle nie winię, bo no jednak szósta to nie jest trening, nie jest godzina na trening dla każdego. Także przynajmniej dzisiaj się widziałyśmy, no i dlatego właśnie znowu trochę później tutaj wróciłam, bo wstałam bardzo wcześnie, już przed szóstą się obudziłam, także to nie jest tak, że ja tam późno tak poszłam, tylko no wiecie, jak się ćwiczy z kimś, to po prostu dłużej na wszystkim schodzi. Moja siłownia w weekendy otwiera się dopiero o 8, więc żeby nie marnować rano czasu, to zaczęłam sobie trochę rzeczy właśnie na studia ogarniać i przez noc nam dołożyli kolejne 300 stron do przeczytania. Także myślałam, że wczoraj wieczorem ogarnęłam sobie większość i będę miała taki wolniejszy weekend, no ale się nie zapowiada. Moje plany legły w gruzach. Dosłownie prawie 300 stron mam do przeczytania na poniedziałek.
Ну, можно выбирать.
Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego dzisiaj tak bez kawy, to tylko i wyłącznie dlatego, że właśnie w każdą pierwszą sobotę miesiąca, czyli właśnie no to wypada dzisiaj, mój akademik organizuje coś takiego jak coffee hour i wtedy za darmo właśnie możecie zejść sobie na trzecie piętro i wziąć właśnie jakąś kawę, często mają jakieś wypieki czy różne bajgle, także kawy sobie nie robiłam, zjem teraz śniadanie, właśnie zacznę tutaj czytać jeszcze resztę tych rzeczy, które mam, znaczy zacznę, dokończę chociaż trochę, będę kontynuować, o, to najlepsze będzie określenie, bo wszystkiego na pewno teraz nie zrobię, nie ma takiej opcji nawet, ale właśnie zajmę się tym, zjem sobie i wtedy pójdę na dół. Zobaczymy, co w tym miesiącu nam przygotowali. Ostatni raz na tym byłam w grudniu i jeżeli dobrze pamiętam, to wtedy były takie różne tureckie wypieki. Tak mi się coś wydaje. Good morning. How was your week so far?
It was great. Today is Saturday, right?
Saturday.
Okay, it's good. Tomorrow is my friend's birthday. And also we have this one Kazakh event happening somewhere, and I'm excited.
Oh.
I also have to go to grocery shopping. I have like, oh my god, I have nothing in my fridge left. How are you? How was your week?
Good. People are asking if you want to do a Q&A with me one day, because they have so many questions for you.
Yes, I want to. I'm actually very curious why. Because
I have no idea. They say they love you and they want to know more about you.
that's so cute. I love you too, guys.
And then they also ask me if you can say something in your language, like whatever you want.
Oh, okay. But I think that if I say something in Russian, everything, like, they can understand everything. Let's do Kazakh. Okay.
Let's do Kazakh.
Барлықтарыңызға сәлем. Менің атым Нұрдана. Мені жылулықпен, махаббатпен кездестіргендеріңізге көптен көп рахмет. Мен сіздерді жақсы көремін. Q&A болады.
I have no idea what you just said, but thank you.
It was something. I didn't curse. I promise.
Okay, that's great. Do you know what coffee hour is in Palladium?
Yes, I know. It's 11, is it?
It's at 11. Do you wanna go?
I want to go. My friends are also going. Let's go together.
I might. Okej, to pójdziemy razem sobie po kawę o tej 11.
In the beginning of New Year, they're like new me.
Więc wypijemy sobie na pewno razem kawę, zjemy coś słodkiego. Idealny początek dnia. O, to jest właśnie to, na co idziemy.
We're all going there. We're right on time. Coffee, okay, of course.
First coffee.
Maybe I thought.
No. <laughs> Ja wróciłam do pokoju, bo jednak trochę rzeczy mam do zrobienia i nie mogę tam siedzieć za długo, ale wzięłam sobie taką ogromną babeczkę z czekoladą. Były też bajgle, croissanty, no ale jestem prosto po śniadaniu, plus później planuję jeszcze iść do Liberty Bagels, bo jak wiecie, to jest moja weekendowa tradycja, dlatego bajgle sobie odpuściłam, zostawiłam je dla innych, no ale taką babeczkę bardzo chętnie sobie zjem. No a tutaj mam kawę z Dunkina. Więc teraz tak przez najbliższe 2-3 godzinki planuję zająć się nauką, a później właśnie zrobię sobie mały spacer i na lunch pójdę na bajgle. No ale muszę ogarnąć trochę rzeczy na studia, żeby wszystkiego sobie na wieczór nie zostawiać. Tym bardziej, że w środę mam egzamin z jednego z przedmiotów, a jeszcze nawet nie zaczęłam się na niego uczyć, nawet nie zajrzałam w zagadnienia, bo dostaliśmy jakieś tam zagadnienia. Dlatego ciekawy weekend się szykuje. Dotarłam już na mojego cotygodniowego bajgla w Liberty Bagels i w ogóle taka ciekawostka, jak są jakieś różne święta czy właśnie wydarzenia, to oni robią różne tematycznie kolorowe bajgle. I z racji, że zbliżają się walentynki, to tym razem mamy takiego różowo-czerwonego bajgla i w środku jest red velvet cream cheese. Oczywiście też różowy. Lunch idealny, co? Dzisiaj jakoś tak na słodko cały czas, ale w sumie to nie narzekam. Muszę mu nawet zdjęcie zrobić. Wy wiecie, jak ja uwielbiam ich bajgle, zresztą jestem tutaj co tydzień, więc to o czymś świadczy. A fakt, że jest jeszcze różowy. Po takim bajglu to na pewno będę miała motywację do nauki. W ogóle widziałam, że też ktoś pytał, czy te kolorowe bajgle są słodkie i moim zdaniem nie. Ile osób, tyle opinii. Niektórzy mówią, że czują, że są właśnie takie delikatnie słodsze niż te zwykłe, ale dla mnie nie ma różnicy, więc ja uważam, że jeżeli kiedyś będziecie w Nowym Jorku, to przynajmniej raz musicie spróbować sobie takiego kolorowego bajgla. Obiecuję, że wam posmakuje.
Dostałam jeszcze kawę na wynos i w ogóle tak sobie pomyślałam, że żeby nie wracać do akademika, bo ostatnio mam wrażenie, że najczęściej się uczę albo w akademiku, albo w bibliotece NYU, to stwierdziłam, że sobie pójdę do tej nowojorskiej biblioteki publicznej, bo w niej dawno już nie byłam. Przy okazji przejdę się troszeczkę tutaj Piątą Aleją, bo właśnie teraz jestem na Piątej Avenue. Co prawda nic nie potrzebuję kupić i do żadnych sklepów nie będę wchodzić, ale właśnie przejdę się tutaj kawałek i będę kontynuować naukę już tam. A do akademika wrócę dopiero na wieczór, jak już skończę wszystko, co sobie na dzisiaj zaplanowałam. Ale zimno jest strasznie, bo jest minus 12, a odczuwalną pokazuje minus 23. Także Kylie chyba mnie nie okłamała z tym, że będzie jakiś rekord w ten weekend. A jutro podobno ma być jeszcze gorzej. Kocham Nowy Jork, ale temperatury mnie troszeczkę pokonują ostatnio. Po takim spacerze jak się dotlenię, to będzie mi się lepiej uczyć przynajmniej. Kawę w Liberty Bagels też mają bardzo dobrą jak coś. Nawet po autach widać, że jest zimno, bo są takie jakby zamrożone. Tam przede mną też możecie zobaczyć Empire State Building. Cóż za wspaniałe popołudnie. Przez to, że mam ciepłą kawę, to przynajmniej nie muszę mieć rękawiczki na razie, bo mi grzeje to ładnie w rękę. Dzień dobry moi drodzy, witam Was już bardzo serdecznie kolejnego dnia. Jak możecie zauważyć, właśnie zrobiłam sobie pranie, znaczy robi się pranie, dopiero je wstawiłam. Jest prawie 7 już, a ja wstałam ponad pół godziny temu i stwierdziłam, że żeby nie marnować czasu i nie zamulać, to właśnie ogarnę sobie pranie, bo i tak musiałam to zrobić właśnie u mnie niedziela, to jest tradycyjnie, tak jak w sobotę chodzę zawsze na bajgle, to tak w niedzielę robię pranie. Rano przynajmniej tutaj nikogo nie ma, bo wszyscy jeszcze śpią. Muszę teraz czekać tylko 40 minut, a później wrócę i przerzucę to wszystko do suszary. Zmieniłam sobie nawet pościel, bo w tygodniu no nie mam czasu na takie rzeczy, także żeby porządnie zacząć tydzień, no to będę miała czystą pościel. Wczoraj w ogóle jak wróciłam z tej biblioteki, to już się do Was tutaj nie odzywałam, bo absolutnie nic ciekawego się nie działo. Jedynie sobie dalej kończyłam naukę, bo o 18 zamknęli mi bibliotekę, więc musiałam zmienić lokalizację. Zostałam wyrzucona z tej biblioteki. Szkoda w sumie, że tak szybko ją zamykają, no ale rozumiem, że nikomu się nie chce tam siedzieć i pracować do nocy. Uwielbiam do niej chodzić, bo w środku jest przepięknie i zawsze jakoś mam dużo motywacji do nauki, jak właśnie tam siedzę. Dodałam Wam też kilka zdjęć właśnie z tej biblioteki wczoraj na Instagramie na relację i nie zliczę, ile osób mi napisało, że to wygląda jak jakaś biblioteka z Harry'ego Pottera. Albo że czulibyście się jak w jakimś Hogwarcie. I w sumie macie rację, teraz nie potrafię tego odzobaczyć. No a o tej 18 właśnie wróciłam sobie spacerem do akademika. Miałam taki 40-minutowy spacer zrobiony. Troszeczkę zamarzłam po drodze, przyznaję, ale fajnie było się tak przewietrzyć i troszkę dotlenić mózg.
Poszłam na stołówkę na kolację, no i właśnie już w sumie nic więcej ciekawego nie robiłam. Pooglądałam sobie jakieś filmy na YouTubie, przeglądałam internet, totalnie mówię, nic ambitnego, także nie było co pokazywać. Ja w ogóle w piątek myślałam, że ogarnę sobie większość nauki i weekend będę miała taki wolniejszy, a dostaliśmy tyle rzeczy do przeczytania, że no mówię, wczoraj cały dzień nad tym siedziałam, no i jeszcze troszeczkę mi tego zostało, a oprócz tego muszę jeszcze dzisiaj zacząć się uczyć na egzamin, bo w środę mam pierwszy egzamin. Zostało mi ostatnie 40 stron do przeczytania, więc w międzyczasie jak pranie mi się robi, to po prostu się tym zajmę. I przynajmniej to będę miała z głowy i później właśnie już tylko nauka do egzaminu. Dostaliśmy zagadnienia, więc muszę je wszystkie przejrzeć, zrobić sobie notatki, wrócić też do moich tych poprzednich notatek, co mam właśnie podsumowania tych wszystkich artykułów, które nam wysyłali, bo z tego też będą pytania, więc we will see, jak to pójdzie. Na razie żadnych ambitnych planów na dzisiaj nie mam, ale taka ciekawostka, aktualnie jest minus 17, a odczuwalna minus 24. Aż strach wychodzić na dwór. Później na pewno pójdę chociaż na jakiś krótki spacer, bo nie będę cały dzień zamulać w pokoju, ale jeszcze nie wiem gdzie i o której. Zobaczymy, jak mi pójdzie z tym. Myślę, że tak do 10 się wyrobię. To była bardzo spontaniczna decyzja, ale stwierdziłam, że dzisiaj w ramach rozrywki i takiej przerwy od nauki, no bo wiadomo, że cały dzień siedzieć i się uczyć to nie można, pójdę sobie na mały spacer na Soho i trafiłam przez przypadek do sklepu MoMA, czyli to jest to muzeum. I tutaj mam jakąś taką śmieszną sekcję wystawy, w ogóle nie wiem, o co chodzi, to się nazywa MoMA Mart. I jest pełno randomowych rzeczy, które są właśnie zrobione na kształt jedzenia. Tutaj na przykład mamy takie podstawki pod gorące napoje w kształcie chleba tostowego, parasolki, bagietki. O, tutaj jakieś takie pudełko w kształcie hamburgera, lampka pomidor. Tutaj jest pełno jakichś różnych pluszaków w kształcie jedzenia. Nawet takie mini awokado, ale takie już mam w swojej kolekcji, bo to są te Jelly Cats. Tutaj na dole jest tego jeszcze więcej. Moją uwagę zwróciły właśnie te świeczki, co są tutaj na wystawie. Zobaczcie, to wygląda tak realistycznie. Tutaj mamy jabłko, jakieś morele chyba, pomidory. Tutaj są jeszcze takie mniejsze nawet, w kształcie sera, czosnku, takich małych pomidorków. To jest też fajne, to są takie podstawki właśnie na pałeczki do jedzenia. Też w przeróżnych kształtach. Bryloczki, na przykład jajko sadzone. A to są chyba piórniki, ale nie jestem pewna. Uwielbiam sklepy z takimi randomowymi rzeczami.
Serio. Tutaj jest na przykład taki zestaw świeczek w kształcie różnych makaronów. Pomysłowe, nie powiem, że nie. Zobaczcie, jaki piękny. Ja mam breloczek takiego Jellycata w kształcie kawy, tylko że nie ziarenka, tylko właśnie takiej filiżanki. I chciałam jeszcze sobie taki kupić bryloczek, tylko że no to akurat jest sam miś. Więc jeżeli kiedyś gdzieś znajdę taką wersję, tylko że z bryloczkiem, to na pewno będzie mój. Chociaż w sumie ten też jest uroczy. To może wezmę takiego mini pluszaczka chociaż. Tutaj jest jeszcze właśnie taka większa kawa. Ale ten duży mi się tak średnio podoba. To ziarenko jakoś mnie bardziej przekonuje. To było dopiero wejście do sklepu, a w ogóle tak swoją drogą to jest super miejsce też, żeby kupować jakieś pamiątki, bo mają takie bardzo ładnej jakości, to po pierwsze, a po drugie dosyć nieoczywiste i takie mniej oklepane moim zdaniem. Więc jeżeli byście kiedyś szukali, to właśnie tutaj polecam wam przyjść po pamiątki z Nowego Jorku. Są troszkę droższe, co prawda, niż w takim zwykłym sklepie z pamiątkami, ale moim zdaniem warto. Tutaj nawet takie skarpetki możecie sobie ładne kupić. Z hot dogiem i precelkiem. Albo z kawą i z pizzą, jak wolicie. Takie piękne spinki do włosów, breloczki, o nawet precelek. Tutaj mają nawet takie jakieś zestawy magnesów, różne notesy, naklejki. Ten kubek też jest bardzo ładny. Przepiękne są te rzeczy do domu. Mini filiżanki na espresso. Miska z małym domkiem na środku. Jak kiedyś będę miała swoje mieszkanie, to kupię pełno takich różnych kolorowych dodatków, sztućców, kubków, kubeczków. To na 100%. Nie wiem tylko, kiedy to będzie, ale na pewno nie w najbliższym czasie. Także mówię, w tym sklepie znajdziecie wszystko, od pamiątek po rzeczy do domu. Jest już 14 w ogóle, ja troszeczkę zgłodniałam tutaj po tym moim spacerze. I tak z ciekawości weszłam sobie na tą aplikację Storytime. To jest ta aplikacja dla influencerów, o której wam kiedyś wspominałam, że właśnie w zamian za to, że dodacie dla nich relacje, no to dostajecie jakieś tam jedzenie, napoje, takie rzeczy. I właśnie sprawdziłam, że w pobliżu jest takie miejsce z Poke Bowls, a ja je bardzo lubię, więc stwierdziłam, że skorzystam. I wybrałam sobie coś takiego. Tutaj mam właśnie krewetki takie na ostro, tuńczyka, jakieś różne warzywa, ryż. Bardzo ładnie wygląda. To jest, moi drodzy, jeden z plusów bycia influencerem. Możecie sobie za darmo potestować różne miejsca. A jakbyście się zastanawiali, to jednak kupiłam to ziarenko kawy. No nie mogłam go tam zostawić. Absolutnie nie był to konieczny zakup, ale w piątek dostałam wypłatę moją od NYU i tak stwierdziłam, że se kupię. Zarobiłam, to kupiłam. Nie muszę się nikomu z tego tłumaczyć.
Wróciłam, przeżyłam i to był zdecydowanie mój ostatni spacer na dzisiaj. Nie ma nawet szans, że wyjdę jeszcze raz na to zimno. Dzisiaj o 18:30 jest w ogóle Super Bowl i większość ludzi będzie go oglądać. No ja niestety nie znam zasad futbolu, więc teoretycznie mogłabym to oglądać, ale z drugiej strony oglądać coś i nie znać zasad to też tak średnio. Zrobiłam sobie ciepłą kawę, żeby się troszeczkę ogrzać i moim jedynym planem na resztę tego dnia jest nauka do egzaminu na środę, bo to będzie mój pierwszy taki duży egzamin, więc chciałabym, żeby mi dobrze poszedł, dlatego <laughs> zaczęłam się uczyć już teraz. Zresztą w poniedziałek jestem cały dzień na zajęciach, we wtorek i na zajęciach, i w pracy, więc no nie miałabym kiedy tak naprawdę tego robić. Dlatego dzisiaj jest plan wykuć wszystko, albo przynajmniej większość. Teraz jest 15:30, więc myślę, że tak do tej 18 się pouczę, a później zrobię sobie już przerwę. Ale mimo że było zimno, to cieszę się, że wyszłam na ten spacer. Pooglądałam sobie trochę ładnych rzeczy, zjadłam dobry lunch. Udane popołudnie. 18:15, koniec nauki na dzisiaj. Jestem z siebie dumna i tak wydaje mi się, że bardzo dużo zrobiłam. W sumie przez pół dnia siedziałam przy nauce. Ale już mi się mózg trochę przegrzał i nawet nie chciało mi się już pisać, bo mnie nadgarstek boli. Jedyne, co mi na dzisiaj zostało, to zmontować tego vloga, którego właśnie oglądacie, bo na 10 musi być gotowy, bo zawsze dodaję właśnie, jak w Polsce jest 16, a że ja będę na hiszpańskim od 9:30, no to już nie będę miała czasu rano montować i no muszę zrobić to dzisiaj wieczorem generalnie. A jeszcze chcę iść na jakąś kolację, bo trochę już też zgłodniałam. Także stwierdziłam, że to jest idealny moment, żeby zakończyć tego vloga. Ja wieczorem w ogóle dzisiaj planuję też sobie włączyć jakiś film na Netflixie i właśnie po kolacji już jak zmontuję tego vloga i wszystko będę miała gotowe, to zrobić sobie taki wieczór z maseczką, z jakimś filmem, z herbatką. Tak jakoś mam ochotę, więc w sumie to czemu nie. Także ja Wam już teraz bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną kolejny weekend, no i widzimy się niedługo. Bye!